Kuba, co dzisiaj będziemy ćwiczyć?
Klateczkę i bicepsiki.
Będzie z nami ten, yy, Filipo, nie?
No, powinien się przebrać i dojść za chwilę.
Jeszcze go nie ma. No to jak, z tego co widziałem, zaczynałeś od biegania, nie?
Tak, dziesięć minut na bieżni, żeby podgrzać się. Tętno, żeby podskoczyło i się ogólnie obudzić, że tak powiem.
Zawsze tak robisz?
E, tak, e, od jakiegoś czasu zacząłem biegać i na początek treningu, bo zauważyłem, że to jest bardzo dobra opcja. Bo po prostu budzisz cały organizm do życia tak na nowo, no nie? Jak nie jesteś pobudzony czy coś, pobiegasz chwilę, od razu ci się oczy otwierają szeroko, nie?
Mhm. Jak, ile ćwiczeń dzisiaj będzie?
E, klatka pięć albo sześć, biceps do dwunastu serii. Ćwiczeń może być dużo, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Mhm.
Zakładamy hardkorowe talerzyki. Czerwone. Pachnie masą.
Co, od siedmiu dych zaczynamy?
Tak, tak, bo wiesz co, robię teraz inny trening na płaskiej, bo generalnie płaskiej robię mało, no nie? Trzy serie na płaskiej, ale cały czas ciężar drastycznie w górę, nie? A potem dopinka jakaś konkretniejsza to na hantlach. Dobra, jedziemy. dwanaście powtórzeń. Pierwsza seria. Druga seria za dwie trzy minutki. Zwiększamy ciężar do dziewięćdziesięciu myślę.
Czyli duże przerwy.
Do dziewięćdziesięciu, potem setką ile zjadę i na maksa.
Mów.
dziewięćdziesiąt, dwadzieścia kilo więcej, z osiem powtórzeń siądzie, to będzie dobrze.
Yes.
Open F M. Radio nastrojone do Ciebie.
Teraz będzie musiał za mną Filip stanąć, bo setką to tak jadę różnie.
To już seta będzie?
Tak, tak. No moja waga aktualna osiemdziesiąt dziewięć i pół, no nie?
Mhm.
Jeszcze pół roku temu to kurwa siedemdziesiąt kilo to jak brałem, to się cieszyłem.
Trzeba trochę trenbolonu wlać na pompę.
Hmm. Seta jest na obciążeniu.
Trzy, dwa, jeden, hop.
Wcześniej dziewięćdziesiąt na osiem było. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. I na sześć razy. Kuba, czy będzie więcej?
Chyba czas, czas pokaże.
Chodź. Głównie chodzi mi, czy będziesz dokładał ciężaru teraz.
Tak, na raz, na raz, V maxa. Będę go pchać.
Czyli co, te sto dwadzieścia?
No, spróbujemy, spróbujemy.
sto na sześć, yy, tak? sto na sześć tu było.
sto na sześć.
I próba sto dwadzieścia na raz, nie?
Skupienie, skupienie. Może siądzie lepiej. Ja jestem Kuba Wójcik i zaraz wypierdolę drugi raz te sto dwadzieścia kilo w powietrze. Mam nadzieję, że w lepszym stylu. Trzy, dwa, jeden.
I targaj, targaj.
Niżej, kurwa, ale wolniej.
No, ale teraz o wiele lepiej.
Mówisz?
Tak.
Drugie ćwiczenie, lecimy hantle. Skos góra, dzisiaj się skupiamy na górze klatki. Co zwiększymy ciutkę. Ciutkę, ciutkę. Jedziemy trzecie ćwiczenie na klateczkę górę. Dalej zrobimy łączone. Łączone ćwiczenie pójdzie dobrze do piersi mięśni. Dostałem wtedy tak zwany wpierdol. Ściskamy go bardzo mocno. Te nasady.
Środek klaty, nie?
Jakbym miał tank topa, to by było widać to napięcie.
Bardzo ważne jest to przytrzymanie na końcu. O, chwilę, żeby przytrzymać. I jeszcze spięcie. Dobra, jedziemy.
Ćwiczenie?
Ostatnie ćwiczenie na klatkę. Piąte. W tym jedno było łączone. Robię tylko pięć dzisiaj, bo w czwartek znowu katuję klatkę.
Dwa razy w tygodniu.
Poniedziałek. Tak, tak.
Co? Kuba, powiedz, dlaczego jedną ręką, a nie dwoma?
Żeby lepiej dopiąć klatkę, bo dwoma jak mam, to mnie tutaj zablokuje. Jest koniec ruchu. A jedną mam taki wachlarz ruchu. O wiele lepiej się środek klatki dopnie. Wolę na spokojnie, ale żeby mięsień był bardzo dobrze dopięty. Każdy, każdy ma swoje metody treningowe, no nie?